Ta sytuacja bardzo oburza mnie i martwi. Bardzo. Przytoczone są tutaj słowa, nie wiem, czy prawdziwe, czy nie, ale tyczące ludzi, którzy już nie żyją. Moi koledzy, Grzesiek Schetyna, ty, Rafał, słuchacie spokojnie, jak się mówi o tym, że to, co się tu dzieje, to tak jest jak w stanie wojennym. To przecież, no panowie, panowie, przecież jakaś miara rzeczy. To, co się tu dzieje, Trybunał Konstytucyjny poprzednio wybrany został niekonstytucyjnie. No niekonstytucyjnie, wszyscy mówią. I teraz ja, ja nie jestem ekspertem od konstytucji. Nie jestem, ale państwo to stwierdzacie, mówiąc, że dwóch sędziów Trybunału było wybranych niekonstytucyjnie. I teraz, i wtedy ja bym chciał, żeby taki Trybunał, który y, sam łamał konstytucję, po prostu sam ustąpił. Przecież. Jak, jak, m, m, jak parę dni temu mówiłem, dobro narodu, dobro społeczne musi być nad prawem, nawet nad, nawet nad konstytucją. Tak. I teraz, proszę państwa, ja proszę państwa, moich kolegów posłów, żebyśmy się nawzajem nie obrażali, nie, wy, nie wyzywali się od komuchów tutaj, bo są tutaj różni ludzie na tej sali, ale każdy z nas został wybrany demokratycznie. I bardzo państwa proszę, państwa proszę i moich, moich rodaków, Polaków proszę, żeby się nie dali dać na to zwycięstwo prowokacji. To nie może być prowokacja.
Dziękuję panu posłowi. Pan poseł Ryszard.